Jak tam dasz radę?
Damy radę.
Kamera, akcja, start.
Jedziemy nad morze.
Jadę swawolnie z góry na rowerze. Jestem podniecony, czuję się jak zwierzę. Z boku towarzysz raźno pedałuje, bieg zredukował, siły nie żałuje. Patrzę na łące, pasą się jałówki. Jędrne jałówki na zboczu Gubałówki. Koleś zahamował, zajechał mi drogę. Znowu przez kobiety, z gleby stać nie mogę. Dalej na bajku, tym razem pod górę. O, wjechaliśmy przednim kołem w dziurę. Koleś utlenioną wyjął z apteczki.
Krótka dezynfekcja zranionej kosteczki.
Nasze pojazdy nieźle uszkodzone. Kto da nam spida większego niż one? Sprawa wymaga wypicia dwóch browców, nie ma?
Nie!
Co to dla fachowców? Witam ponownie, jest niewymownie. W górze ptaszki kwilą cudownie. Rower zrobiony, wszystko na cacy. Znowu jedziemy, jesteśmy kozacy. Nowe rogi w naszych kierowniczkach spięły się niestety z rogami byczka. Bracia do broni, bracia do broni. Szybko uciekać, bo bydło nas goni.
Rowery dwa, górale rozjechane. Rowery dwa, na polu stały. Rowery dwa, górale rozjechane. Rowery dwa, na polu chwały. Rowery dwa, górale rozjechane. Rowery dwa, na polu stały. Rowery dwa, Łaha, górale rozjechane.
Żegnamy Kołobrzeg, trasa pewnie R10. Tam jest mój kompan, a to jego kompanka.
Pojedziemy do Darłowa, bierzemy latarnię. Czy tam molo? Nie, nie molo, coś innego. Deptak. Do Darłówka. W Darłówku jest latarnia.
No.
I w Darłówku zjemy obiad i pojedziemy do Jarosławca. I w Jarosławcu będziemy szukali noclegu. Żeby to się udało, musimy się spinać teraz, żebyśmy nie szukali noclegu o 20.
Dobra, a obiad gdzie?
W Darłowie albo Darłówku.
No.
Przed nami teraz spory odcinek.
Idziemy.
Jak dojedziemy, to już będzie blisko, bo do Jarosławca to już jest niedaleko.
Living easy, loving free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Take on everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Ain't nothing I'd rather do. Going down for the time. My friends are gonna be there too. I'm on the highway to hell. On the highway to hell.
Po lewej stronie trasa dla samochodów, po prawej dla rowerzystów. Ha, wyjątkowo wybierzemy to dla rowerzystów chyba, co?
No stop signs, speed limit. Nobody's gonna slow me down.
Chwila przerwy. Mieszkałem przed deszczem w karwieńskich błotach drugich z kruszonką i zamberkiem.
Gdzie jesteś?
Hey, Satan, pay my
Buziaczka.
playing on a rocking band. Hey, mama, look at me. I'm on my way to the promised land.
Gdzie jesteś?
Nie wiem.
Na Helu?
Highway to hell. Highway to hell. I'm on the highway to hell. Highway to hell. Don't stop me.
I'm on the highway to hell. On the highway to hell. I'm on the highway to hell. On the highway. I'm on the highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. And I'm going down.